Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Michał Grzelczyk, trener młodzieży w Akademii Piłkarskiej Macieja Murawskiego, trener zespołu U17 Lechii, no i grający w okręgówce Zorzy Ochla. Witam, trenerze.
Dzień dobry panu redaktorowi, dzień dobry państwu.
Trenerze, podczas niedawnej gali piłkarstwa lubuskiego został pan uznany najlepszym trenerem młodzieży. Miło jest być docenionym?
No, na pewno miło jest być docenionym, natomiast ja powtarzam to na każdym kroku, że to wyróżnienie to nie jest indywidualne. Nie traktuję tego jako indywidualnego wyróżnienia, bo na to indywidualne wyróżnienie na pewno w piłce nożnej, jak w każdej grze zespołowej, nie pracuje tylko i wyłącznie jeden trener, tylko cały sztab ludzi, począwszy od prezesów, którzy stwarzają nam warunki do tego, żeby młodzież też się mogła dobrze rozwijać, skończywszy na zawodnikach, na ich rodzicach też, bo pamiętajmy o tym, że oni też mają ogromny wkład w ich rozwój i cały sztab trenerski, który tworzymy razem z trenerem Andrzejem Sawickim, czy Piotrkiem Stańczukiem, czy Maciejem Tryboniem, czyli wszyscy praktycznie dokładają tutaj cegłę do rozwoju zespołu, a za tym idzie oczywiście też jakieś tam drobne wyróżnienia, aczkolwiek teraz na tej gali bardziej chyba było tutaj docenione to wyróżnienie w postaci tego sportu szkolnego, czyli awansu do finału ogólnopolskiego rozgrywek z podwórka na stadion, czyli tego tak zwanego Tymbarku i nowej inicjatywy Ministerstwa Sportu i Polskiego Związku Piłki Nożnej, czyli z Orlika na stadion, bo w jednej i w drugiej kategorii razem z trenerem Kacprem Szaciło zakwalifikowaliśmy się do ścisłego finału ogólnopolskiego i tam zajęliśmy w Polsce szóste, siódme miejsce, także myślę, że to było tutaj docenione.
Tymbarku. Trenerze, praca w Akademii, praca z zespołem U17, trenowanie Zorzy Ochla starcza panu godzin na dobę?
No jest coraz mniej, coraz mniej, tak już,
Jak pan daje radę ogarnąć to wszystko?
no ja ogarniam, natomiast <laughs> bardziej problem ma rodzina, dokładnie.
Rodzina. No tak.
Wszystko jest na głowie żony, dzieci, dom, praktycznie cała logistyka wyjazdu do szkoły, operowania zadaniami domowymi u dzieci, oprawą domu, przygotowaniem świąt, różnego rodzaju wyjazdów wakacyjnych, to wszystko spoczywa na barkach małżonki i myślę, że to ona jest tutaj bardziej predysponowana do wyróżnienia niż niż ja. Natomiast no, ja dzielę tą pasję, ale już też dopływam do takiej ściany, że trzeba sobie powiedzieć, że tego czasu jest coraz, coraz mniej i trzeba będzie za chwileczkę coś po prostu wybrać.
Coś wybrać, na coś postawić.
Dokładnie tak.
Trenerze, co jest miarą sukcesu trenera młodzieży? Dobra lokata w ligach centralnych, fajny zespół, który się tworzy? Czy też to, ilu adeptów trafi potem do ekstraklasy, zrobi karierę? A może coś innego jeszcze, o czym ja nie powiedziałem?
Ja traktuję to bardziej na zasadach takich, jak przez <laughs> praktycznie już od 2004 roku pracuję z grupami młodzieżowymi, to w pierwszej kolejności na tym takim punkcie numer 1 podium tej naszej pracy, to jakiego zawodnika oddajemy w życie, czyli czy jest to zawodnik, który poprzez sport ma wykształcony charakter i dzisiaj sobie radzi w życiu nie tylko na kanwie budowania dalej kariery piłkarskiej.
Czy nie musi robić wielkiej kariery?
Dla mnie takim priorytetem jest, jakiego wychowam sobie zawodnika, czy on przyjdzie za 20 lat, nawet może mnie nie poznać na pierwszy rzut oka, ale przyjdzie, przypomni trenerze, tak jak mam wielu takich zawodników, którzy przyjdą, podziękują, powiedzą dzień dobry, poopowiadają, co sobie w życiu robią i do tego jeszcze docenią ten okres, kiedy trenowali tą piłkę młodzieżową. Mówią, że ona dała bardzo dużo, jeżeli chodzi o start w życie. Dzisiaj sobie radzę dzięki właśnie temu, że kształciłem charakter w sporcie. Natomiast na pewno takim wyznacznikiem, jak już przełożymy to na wyniki, to jest ilu zawodników trafia do piłki seniorskiej. I do piłki seniorskiej, czy w wydaniu ekstraklasowym, czy w wydaniu, można powiedzieć tutaj lokalnym naszej trzeciej ligi. To jest na pewno wyznacznik pracy trenera. Dzisiaj ta praca się troszkę zmieniła, bo tak jak mówię, ona bazuje na bardziej współpracy w sztabach trenerskich. Wcześniej, za czasów UKP, było to takie trochę indywidualne działanie, indywidualne przeprowadzanie zawodnika przez wiele, wiele sezonów, okresów tego kształcenia. Natomiast tak jak mówię, dzisiaj troszeczkę to poszło już w taką profesjonalizację, sztaby, które mają podzielone zadania, więc to miarą tego sukcesu na pewno trzeba to dzielić przez pryzmat całego sztabu.
No właśnie, trenerze, nawiązując do tego, co pan powiedział, czasy się zmieniły. Nie sądzi pan, że ta ścieżka do kariery jest dzisiaj ułatwiona? No bo akademie piłkarskie, zajęcia szkolne pod treningi, rodzice dowożący, odwożący dzieci, chuchający na te dzieci, trenerzy i to nie tak, no wiadomo, no, sztab trenerski zdecydowanie profesjonalny. Mają łatwiej ma młodzież niż kiedyś?
No, powiem szczerze, że to taki paradoks. Dzisiaj może łatwiej logistycznie ma, jeżeli chodzi o dostęp do wszelkiego rodzaju aspektów trenowania i budowania tej ścieżki kariery. Natomiast to też wpływa w drugą stronę negatywnie, tak jak obserwujemy z trenerami, na charakter tych młodych ludzi. Kiedyś za moich czasów, dokładnie za moich czasów nie do pomyślenia było, żeby tata albo mama, nie było jeszcze oczywiście samochodów też takich ogólnodostępnych, wozili mnie na trening, kupowali mi sprzęt, ja sam goniłem z jednego końca miasta na drugi, żeby trenować tą piłkę.
Za wygodnie mają.
Poza tym, poza treningiem w szkole przemycaliśmy też różnego rodzaju zabawy ruchowe, gry. W piłkę grało się praktycznie 24 godziny na dobę i to budowało taki charakter, że nie trzeba było nikogo namawiać. Natomiast porównując sobie dzisiejsze czasy do tych czasów, w których <laughs> ja też jeszcze za piłką biegałem, no to powiem szczerze, że gdybym miał stworzone takie warunki treningowe, taką bazę jak w Zielonej Górze, mają ci chłopcy balony, nie balony, sztuczne, dostęp do ilości obuwia, opieka, dokładnie, trenerów po trzech, którzy dzisiaj też patrzą w głównej mierze na aspekt techniczny, wyszkolenia takiego, można powiedzieć, fundamentalnego od podstaw, no to powiem szczerze, że kto wie, czy też nie pobiegałby człowiek trochę na szczeblu centralnym nawet w piłkę.
Opieka. Trenerze, bywa, że jako trener młodego człowieka jest pan bezradny, bo jest zawodnik, który jest zdolny, no ale nie chce mu się i pan go przekonuje, a on mówi: nie, trenerze.
To jest kolejna rzecz bardzo, bardzo istotna. Widzę, że pan też redaktor przygotował się do tego solidnie dzisiaj spotkania. Bardzo często zauważamy właśnie ten aspekt i brak tej korelacji między talentem a przysłowiowym takim zaciskiem, jeżeli chodzi o kwestię charakteru, kwestię podejścia do pracy. Dzisiaj bez tej pracy, dzisiaj bez tego wyrzeczenia tych młodych ludzi spotykam codziennie, oni o 6 rano, czasami ci, którzy dojeżdżają o 5, muszą wstawać, żeby o 7 rano w tych warunkach podejść normalnie do treningu, więc to są ogromne wyrzeczenia, to są rzeczy, które trzeba sobie postawić na szali takiej wagi spotkania z rówieśnikami, różnego rodzaju wyjazdy wakacyjne, niewakacyjne, ferie, poświęcić drugą szalkę w postaci treningu, w postaci tego, co chce osiągnąć. I dzisiaj bardzo często zawodnik, obserwujemy, zawodnik, który ma ogromny talent, uważa, że na tym talencie będzie jechał, ma patent, często gdzieś tam ślizga się między pierwszym naszym zespołem w trzeciej lidze, czy nawet gdzieś tam wyżej, ma propozycje z różnego rodzaju fajnych ośrodków centralnych.
Wystarczy.
Natomiast okazuje się, że po tym talencie za chwilę śladu nie widać, bo nie ma tej korelacji właśnie z pracą, z tym takim przysłowiowym zacięciem do tego, żeby ten power, jeżeli chodzi o zaangażowanie, mobilizację, poświęcić tutaj na tym. Natomiast bardzo często ja też miałem kilku takich zawodników, między innymi Patryk Mucha, grający dzisiaj w Chrobrym Głogów w pierwszej lidze, był takim zawodnikiem, na którego nikt nie stawiał, jeżeli chodzi o talent. Mówiono, że to zawodnik, który technicznie ma ogromne braki, natomiast było to coś, jeżeli chodzi o charakter, było to widać, że Patryk zostawał po każdym treningu, dodawał od siebie bardzo, bardzo dużo, jeżeli chodzi o to zaangażowanie i dzisiaj Patryk jest na szczeblu centralnym, a zawodnicy, którzy mieli ten talent, dzisiaj już niestety nie grają w piłkę. Ich losy poszły gdzieś w takim kierunku, że widać, że ta piłka już dzisiaj jest daleko, daleko odłożona na półkę.
Trenerze, rzeczywiście przejście z juniora do seniora, bo wielu, wielu trenerów mówi, no ma problem chłopak, bo adaptacja. Czy to jest mit, czy to jest prawda, że to jest rzeczywiście strasznie, strasznie, bardzo ciężki próg?
I tu znowu kłania się charakter, no, charakter zawodnika, natomiast też środowisko, jakie tworzą trenerzy. To też jest bardzo istotne, bo jeżeli, tak jak na przykładzie Lechii Zielona Góra, stworzymy zawodnikom takie środowisko, że nie krępujemy się dziś w pierwszym zespole. Jest Tymon Ziarkowski, zawodnik z rocznika 2009, czyli można powiedzieć szczypiorek, jeżeli chodzi o kalendarz. I dzisiaj on w tym środowisku czuje się świetnie, ma stworzone warunki, trenerzy obdarzają go zaufaniem. Widać, że tu nie ma takiego wprowadzania do szatni seniorskiej takiego przysłowiowego z poprzednich lat, z poprzednich pokoleń, że jakieś tam troszeczkę trzeba młody nosić, to oczywiście zasady zachowane, natomiast to środowisko, które stworzyli trenerzy i cała otoczka klubu powoduje, że ci zawodnicy wiedzą, jaka jest ścieżka, gdzie jak najszybciej można się dostać właśnie poprzez pierwszy zespół, poprzez seniorskie granie i ktoś, kto ma olej w głowie i myślę, że właśnie tą mobilizację, to wie, że może tylko taką ścieżką, taką drogą dojść na ten pułap jak najwyższy. Natomiast tak jak mówię, to jest środowisko, które tworzą trenerzy pozytywne i dające te pozytywne fluidy zawodnikom, że można wejść w tą seniorską piłkę i wcale nie bać się tej seniorskiej piłki, pokazywać swoje umiejętności i przebijać się do składu.
Trenerze, z kim się pracuje trudniej? To specyficzka jest juniorów, z juniorami czy seniorami? Inna zupełnie robota, prawda?
Inna, no tak trochę.
Bo piłka jest niby jedna, ale inny temat to jest.
To są inne tematy też. No ja patrzę przez pryzmat piłki amatorskiej, jakim jest klub Zorza Ochla, to też są tematy, których musiałem się bardzo mocno uczyć. Przechodząc z trzeciej, z drugiej ligi tutaj z Lechii Zielona Góra, kiedy kończyliśmy współpracę z trenerem Żakiem na tym poziomie, wchodziłem do Ochli 10 lat temu i dla mnie to było nie do przyjęcia, że ktoś bał się odpraw multimedialnych, że ktoś bał się takiego, można powiedzieć, słownika trenerskiego. Musiałem się zderzyć z tematami, że jest praca, że w tym tygodniu nie mogę być na treningu, mogę być tylko na meczu i to dzisiaj się dalej ciągnie. I teraz specyfika tej pracy na tyle pozwoliła gdzieś tutaj trenera ukształtować moją osobę, że już jestem trochę, można powiedzieć, przyzwyczajony do czegoś takiego. Jest to na pewno niełatwe, jest to na pewno przeszkadzające. Natomiast najtrudniejszą taką funkcją, taką pracą, myślę, że to jest praca z najmłodszymi. Też w tamtym roku miałem tą okazję, bo w Akademii prowadzę też grupy dziecięce. W poprzednim sezonie prowadziłem grupę Orlików z rocznika 2014 i powiem szczerze, że tamto dopiero jest poligon w dzisiejszych czasach pracy, współpracy z rodzicami, można powiedzieć, kształtowania młodych, krnąbrych charakterków, nie zawsze potulnych i myślę, że uczenie takich dzieciaczków, dzisiaj się zgodzę z trenerem, chyba trener Nowak, Bogusław z Lechii Gdańsk, były trener, powiedział, że na dole powinni pracować fachowcy właśnie z tymi najmłodszymi. Fachowcy, którzy albo grali w piłkę, albo są trenerami już z doświadczeniem trochę większym, a nie animatorzy, a nie studenci po AWF-ie zaraz, bo tam jest najtrudniejszy poligon kształcenia właśnie piłkarskiego.
Trenerze, jest pan obserwatorem pilnym życia piłkarskiego, jest pan aktywnym w sieci, jest pan wewnątrz tego środowiska, no, bardzo mocno pan tkwi. Niech pan powie, można próbować dojść do takiego wniosku, czemu w Zielonej Górze nie możemy mieć futbolu na poziomie choćby Centralnej Ligi?
Można, nie było, moim zdaniem, tak patrzę przez pryzmat tych 30 lat, za każdym razem nie ma takiego dobrego fluidu ze strony zarządzających miastem, jeżeli chodzi o tą piłkę nożną. Za każdym razem borykamy się z odbijaniem piłki w postaci zróbcie najpierw kibiców, zróbmy najpierw tutaj ogromne widowisko, to może za tym przyjdzie też piłka, pokażemy, że jest potrzeba, natomiast ja się z tym w ogóle nie zgadzam, bo patrząc przez pryzmat 30 lat, ja chodzę na te boiska, na trening i mijam codziennie praktycznie po 4, po 5 szkółek, naszych zielonogórskich szkółek różnych, to nie tylko Akademia Maćka Murawskiego, ale też Muksy, SKP Kisielin, no różnego rodzaju szkółki i patrzę, tych dzieciaków jest mnóstwo trenujących, więc dla samych tych dzieciaków, dla ludzi, którzy grają w szóstkach piłkarskich, które się prężnie rozwijają, może trochę flow na te szóstki też trochę upadł, trochę mniej tych zespołów jest, ale jest dalej ta koniunktura piłkarska, jeżeli chodzi o popularność tej dyscypliny, jest ogromna, więc myślę, że to po prostu to takie w cudzysłowie, dzisiaj nie chcę komuś się narazić, lobby ze strony włodarzy, gdyby poszło trochę bardziej przychylniej w kierunku piłki, to można naprawdę zbudować tutaj ośrodek taki, który my pamiętamy. Pan pamięta, ja pamiętam na pierwszą ligę, ile przychodziło osób nawet na ten nieszczęsny, <laughs> nielubiany piłkarski obiekt, jaki jest lekkoatletyczny stadion. To ja pamiętam trybuny, które były zapełnione po samą ostatnią furtkę, więc wtedy jakoś można było, okej, czasy trudniejsze, natomiast dzisiaj uważam, że przy wsparciu ze strony władz miasta, takie jest zapowiadane, można ten ośrodek zbudować i na to liczę.
Trenerze, i tak na koniec popatrzmy, piłkarska wiosna już niedługo, no po kilkanaście dni. Jak pan widzi szansę zespołów trzecioligowych lubuskich? To Karina powalczy o awans? Tak wygląda z tabeli.
Okej, życzę oczywiście wszystkim lubuskim zespołom, najbardziej to oczywiście tych trzech punktów swojemu klubowi, Lechii Zielona Góra, natomiast patrząc przez pryzmat Kariny jesieni, zobaczymy. Ja jestem ostrożny w buńczucznych zapowiedziach walki, bo znam też środowisko tutaj lokalne, znam też środowisko lubuskiej piłki. Ktoś, kto dzisiaj mocno pręży muskuły i zapowiada to w taki sposób, no żeby tak za chwileczkę nie spadać z takiego konia trochę w brutalny sposób. Natomiast uważam, że na pewno będzie grupa zespołów, które będą walczyły o utrzymanie, czy ekipa trenera Maćka Góreckiego Odra Bytom Odrzański na pewno będzie chciała tutaj złapać ten wiatr w żagle i utrzymać zespół i tam na pewno będzie grupa takich zespołów jak Stilon Warta, koncentrujących się na tym utrzymaniu. Będzie Lechia, która myślę, że patrząc na to, co się dzieje na treningach, jak przygotowują to trenerzy, To mam nadzieję, że będzie to troszeczkę inna Lechia i będzie więcej tych zdobyczy takich punktowych, fajnych dla oka, dużo młodzieży, która się szykuje, fajnej młodzieży, czy Marcel Kurek, czy właśnie wspomniany Tymon Ziarkowski, przechodzący z grup tutaj naszych młodzieżowych, a już mamy taki sygnał od trenera, że jest troszeczkę sporo tych pochwał w ich kierunku.
Bliżej góry niż dołu?
Mam nadzieję odpukać, że nie siądą na laurach. Myślę, że to będzie też inna troszeczkę Lechia na wiosnę. I Karina, zobaczymy, będzie na pewno zespołem, który teraz jest z czuba tabeli, więc każdy, który będzie się spotykał z Kariną w myśl zasady bij mistrza, bij zespół z czuba tabeli, będzie miała na pewno trudno.
Trenerze, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie Państwu, dziękuję Panu redaktorowi.